Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiejszy film oczywiście będzie kolejnym z serii zagadek kryminalnych i dzisiaj przygotowałam dla Was bardzo starą sprawę. Miała ona swój początek w XIX wieku. Ze względu jednak na to, że te wydarzenia miały miejsce tak dawno, to informacje na ten temat są ograniczone i w większości pochodzą z gazet z tamtego okresu, dlatego mogą być nieprawdziwe. Starałam się jednak je przefiltrować i stworzyć jak najbardziej rzetelny i całościowy obraz tej sprawy. Zanim jednak przejdę do przedstawienia tej historii, pozwólcie, że powiem kilka słów na temat sponsora dzisiejszego odcinka, czyli Letyshops. Jest to serwis cashback, o którym wspominałam już w kilku odcinkach w przeszłości. Wiem, że część z Was już go testowała i wie, na czym on polega, ale dla tych, którzy nie mieli jeszcze okazji, pozwólcie, że krótko to streszczę. Wystarczy zainstalować wtyczkę do przeglądarki lub ściągnąć aplikację mobilną i za zakupy ze sklepów współpracujących z Letyshops dostaje się zwrot określonego procenta od zakupów w postaci pieniędzy bezpośrednio na konto bankowe, a nie na przykład bonu. Rejestracja zajmuje dosłownie kilka minut, a na liście stron współpracujących z serwisem jest już ponad 3600 sklepów. Ja najczęściej korzystam z cashbacku przy zakupach na Allegro, w Empiku albo w księgarniach internetowych. Myślę, że każdy znajdzie tam coś dla siebie. Linki do dodatkowych informacji, listy sklepów, aktualnych specjalnych promocji, czyli stron oferujących dodatkowe rabaty oraz do wtyczki, aplikacji i rejestracji znajdziecie w opisie. A teraz przechodzę już do tematu dzisiejszego odcinka, czyli sprawy Carrie Selvage. Jeśli więc chcielibyście poznać jej szczegóły, to zapraszam do oglądania. Carrie urodziła się 19 grudnia 1856 roku w mieście New Richmond w hrabstwie Clermont w stanie Ohio w Stanach Zjednoczonych. Jej rodzicami byli John Fletcher i jego żona Jane Elizabeth Kennelly Selvage. Carrie była najstarsza z czwórki rodzeństwa, miała trzech młodszych braci: Williama, Edwarda oraz Charlesa. W niektórych źródłach trafiłam jednak na informację, że ostatni, najmłodszy z braci miał na imię Joseph. Nie wiem, skąd wynikają te rozbieżności, jednak uznałam, że warto o tym wspomnieć, gdybyście szukali informacji o tej sprawie na własną rękę i trafili na sprzeczności w tym zakresie. Rodzina, w której dorastało rodzeństwo, była zamożna i szanowana w okolicy. W 1900 roku Carrie miała 43 lata i pracowała jako nauczycielka w szkole w mieście Indianapolis w stanie Indiana. W marcu tamtego roku trafiła do szpitala z powodu załamania nerwowego. Niestety niewiele jest wiadome na temat osobowości Carrie oraz jej wcześniejszych problemów zdrowotnych. Można jednak znaleźć informację, że to nie był jej pierwszy pobyt w specjalistycznej placówce.
Przez pewien czas była już pacjentką w sanatorium doktora Williama Baldwina, które po 1904 roku było znane pod nazwą Neuron Hearst. Był to jeden z pierwszych prywatnych szpitali zajmujących się leczeniem chorób nerwowych i psychicznych w stanie Indiana. Wiadomo było również, że mimo stosunkowo młodego wieku Carrie była prawie niewidoma i cierpiała na artretyzm. Po opuszczeniu ośrodka była pod opieką rodziny. Rolę głównego opiekuna przyjął jej brat Edward, od którego Carrie była 12 lat starsza. Placówka, w której 43-latka znalazła się w 1900 roku, nazywała się Indianapolis Union State Hospital. Załamanie nerwowe było oficjalną przyczyną przyjęcia pacjentki i podejrzewano, że spowodował ją stres. Wpływowi bliscy Carrie postarali się, żeby kobieta miała w szpitalu jak najbardziej komfortowe warunki. Dostała spory pokój z dobrym widokiem. 11 marca Carrie wyszła na swój rutynowy spacer wokół budynku szpitala. Jak zwykle towarzyszyła jej przy tym pielęgniarka. Po skończonym spacerze kobiety wróciły do ośrodka i opiekunka odprowadziła 43-latkę do jej pokoju. Zanim jednak zdążyła się oddalić, Carrie poprosiła ją, żeby przyniosła jej szklankę mleka z kuchni. Pielęgniarka zamknęła drzwi i oddaliła się. Gdy jednak wróciła już kilka minut później, okazało się, że pokój jest pusty i Carrie w nim nie ma. O incydencie natychmiast poinformowane zostały władze placówki i rozpoczęto poszukiwania. Zaczęto od przesłuchania wszystkich osób, które w tym czasie znajdowały się na tym samym piętrze. Przesłuchano zarówno pracowników, jak i pacjentów, ale niestety nikt nie był w stanie dostarczyć pomocnych informacji. Dopiero jakiś czas później zgłosił się świadek twierdzący, że widział kobietę pasującą do opisu Carrie poza ośrodkiem. Mogło to oznaczać, że wyszła na zewnątrz, a może nawet poza ogrodzony teren. Gdy ostatni raz była widziana, miała na sobie błękitną koszulę nocną oraz filcowe kapcie i świadek potwierdził, że to właśnie miała na sobie osoba, którą widział. Nie jest jednak pewne, czy powiedział to sam, czy policja konkretnie o to zapytała, ponieważ wtedy te zeznania nie byłyby aż tak wiarygodne. Po południu tego dnia brat Carrie przyjechał do szpitala z wizytą i wtedy został poinformowany o zniknięciu siostry. Gdy wieści dotarły do pozostałych członków rodziny, wszyscy przyjechali do placówki pomóc w poszukiwaniach. Pokój, w którym mieszkała kobieta, znajdował się na pierwszym piętrze, dlatego teoretycznie mogła wyskoczyć przez okno, jednak musiała mieć ogromne szczęście, żeby nie zrobić sobie przy tym krzywdy. Najdziwniejsze w tej całej sytuacji było to, że jej zniknięcie zostało zauważone w ciągu zaledwie kilku minut, ale i tak nigdzie nie znaleziono żadnego śladu wskazującego na to, gdzie mogła uciec lub co mogło się z nią stać. Niepokojące było również to, że poza terenem szpitala przebiegał kanał, dlatego kobieta mogła tam wpaść lub wskoczyć. Nie był to także jedyny zbiornik wodny znajdujący się na zewnątrz, dlatego jeśli 43-latka wydostała się, to mogła ukryć się lub zrobić sobie krzywdę w jednym z jezior lub rzek.
Grupy wolontariuszy przeczesywały okoliczne zalesione tereny i pola. Dodatkowo warunki atmosferyczne były niesprzyjające, było bardzo zimno, a Carrie nie miała odpowiedniego stroju, żeby przebywać na zewnątrz, dlatego jeśli rzeczywiście wyszła, było niewiele czasu, żeby ją znaleźć, zanim stanie się jej krzywda. Rodzina zaoferowała nagrodę w zamian za informacje, które doprowadzą do odnalezienia Carrie. Niestety nie zgłosił się nikt, kto dysponowałby pomocnymi informacjami. W ciągu kolejnych dni z policją skontaktowała się jeszcze jedna osoba twierdząca, że widziała kobietę pasującą do opisu Carrie. Miała ona jechać pociągiem do Ohio. Było to miejsce, w którym 43-latka urodziła się i wychowała, co mogło stanowić pewną wskazówkę na to, że to faktycznie była ona, jednak oprócz tego nie dało się potwierdzić tej poszlaki i nie była traktowana jako dowód w tej sprawie. Rodzina wynajęła prywatnego detektywa, jednak jego starania również nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Co ciekawe, ten szpital, w którym Carrie ostatni raz była widziana, został zamknięty zaledwie 2 tygodnie po tym incydencie. Możliwe, że powodem była zła sława, jaką te wydarzenia przyniosły miejscu. Przez lata rola tego budynku wielokrotnie się zmieniała. Zanim stał się szpitalem, był sierocińcem, a po zamknięciu go jako placówki medycznej zrobiono w nim hotel, tylko taki trochę bardziej nieoficjalny. Było po prostu miejsce, w którym można było wynająć pokoje na kilka dni albo na dłużej. Potencjalny przełom w tej sprawie nastąpił dopiero kilka tygodni po zaginięciu Carrie. Wtedy grupa studentów podczas lekcji anatomii prowadzonej na prawdziwym ludzkim ciele zauważyła podobieństwo z zaginioną kobietą, której zdjęcia pojawiły się ostatnio w gazetach. Postanowili powiadomić o tym policję. Ciało zostało zbadane przez dentystę, który kiedyś zajmował się leczeniem Carrie. Ustalono, że kobieta miała złote wypełnienia prawdopodobnie w tym samym miejscu, w którym zaginiona, co stanowiło wystarczający powód do powiadomienia rodziny o potencjalnym rozwiązaniu. Oczywiście na przełomie XIX i XX wieku nie było możliwości przeprowadzenia badań DNA i jedyne, co policja i lekarze mieli do dyspozycji, to to, co było widoczne gołym okiem. Rodzina Selvage została poproszona o dokonanie identyfikacji i podczas okazania byli tylko na 50-60% pewni, że to faktycznie Carrie, jednak dla śledczych było to wystarczające. Kolejnym etapem dla policji było ustalenie, skąd ciało wzięło się na uczelni. Okazało się, że zostało kupione. Śledczy trafili wtedy na trop Rufusa Cantrella, który był znany lokalnej policji jako hiena cmentarna. Jest to osoba okradająca groby właśnie w celu sprzedaży ciał oraz przedmiotów, które rodziny pozostawiały, chowając bliskich. Rufus był nazywany królem upiorów i ostatecznie został skazany na 10 lat więzienia za swoje przestępstwa.
Według ówczesnych doniesień w gazetach Rufus miał przyznać się podczas policyjnego przesłuchania, że w nocy 11 marca 1900 roku wraz z kilkoma znajomymi przestępcami spotkali na cmentarzu zagubioną kobietę. Obawiając się, że przyłapała ich na okradaniu grobów i że doniesie na nich na policję, postanowili ją porwać. Gdy zmarła, sprzedali ją lokalnemu uniwersytetowi medycznemu. Sam Rufus kategorycznie zaprzeczył, jakoby taka sytuacja miała miejsce. Twierdził, że historia została wymyślona przez policjantów albo przez samych dziennikarzy. Niedługo później zorganizowano pogrzeb kobiety i rodzina mogła chociaż częściowo pogodzić się ze stratą. Choć nadal tajemnicą pozostawało to, co tak naprawdę doprowadziło do tak tragicznego obrotu sprawy, za oficjalną wersję uznawano tę z udziałem Rufusa. Gdy wieści o częściowym rozwiązaniu i o tym, że los zaginionej kobiety jest znany, trafiły do gazet, większość osób zapomniała o tej sprawie i śledztwo również stanęło w miejscu. Musiało minąć 20 lat, żeby wcześniejsze ustalenia i przeświadczenia na temat tej historii zostały poddane w wątpliwość. W kwietniu 1920 roku dawny budynek szpitala po raz kolejny został sprzedany. Tym razem kupiła go lokalna firma, która planowała zrobić tam warsztat. W tym celu konieczne było dokonanie gruntownego remontu, w tym przerobienie poddasza i usunięcie znajdującej się tam kopuły, będącej schowkiem, który przez lata nie był używany. Pracą zajmował się Dan Jones. Musiał dostać się do środka kopuły przez niewielki otwór i zaczął od powiększania go. Gdy mu się to udało, zajrzał do środka i doznał szoku. Wewnątrz znajdował się szkielet ubrany w niebieską sukienkę. Pomieszczenie, jeśli w ogóle można to tak określić, było bardzo małe. Miało metr na 1,20 m, dlatego trudno było komukolwiek się tam wcisnąć, a także kogoś tam włożyć. Gdy informacje trafiły na policję, śledczy połączyli fakty i zawiadomili rodzinę Carrie Selvage. Ze względu na ubranie bliscy praktycznie nie mieli wątpliwości, że to ich krewna właśnie została odnaleziona. Pantofle, które miała na sobie w dniu zaginięcia, były bardzo charakterystyczne. Dostała je w prezencie od swoich braci i mężczyźni nawet 2 dekady później byli w stanie ze 100-procentową pewnością stwierdzić, że to właśnie one należały do Carrie. Koroner Paul Robinson nie był w stanie ustalić przyczyny, ani czy kobieta została tam wniesiona przez osobę trzecią, dlatego w oficjalnym raporcie zapisano, że Carrie weszła do kopuły sama. Jako przyczynę podano w raporcie możliwe zamarznięcie, ponieważ zarówno dzień jej zaginięcia, jak i kolejne 3 były wyjątkowo mroźne. Rodzina miała jednak inne zdanie. Carrie cierpiała na artretyzm i miała poważne problemy ze wzrokiem. Uważali, że nie byłaby w stanie wejść tam o własnych siłach. Osoby, które nie znały budynku, mogły nie wiedzieć o istnieniu kopuły. Bracia Carrie wspomnieli, że starali się przeszukać wszystkie miejsca, w których siostra mogła się ukryć, ale o tym po prostu nie mieli pojęcia i dlatego nawet nie wchodzili na strych.
Pielęgniarka, która była ostatnią osobą, która widziała Carrie, mogła wiedzieć znacznie więcej na temat tej sprawy, niż powiedziała podczas policyjnego przesłuchania. Mogła na przykład skłamać, żeby kryć swoich przełożonych. Kobieta zapewniała, że zamknęła pokój pacjentki na klucz, gdy szła po mleko, jednak co do tego mogła się pomylić albo kłamać. Carrie nie miała możliwości przejścia ze swojego pokoju na strych bez użycia drzwi. Jej pokój znajdował się na pierwszym piętrze, a osoba w jej stanie fizycznym nie byłaby w stanie wspiąć się tak wysoko po elewacji, pomijając już fakt, że nie było żadnego bezpośredniego wejścia na strych z zewnątrz budynku. Mogła jednak dostać się do innego sąsiedniego pokoju przez okno i stamtąd przejść już używając schodów. Zagadką pozostawało jednak nadal to, dlaczego tak długo pozostała nieodnaleziona. Nie jest pewne, czy strych był przeszukany podczas początkowej akcji, po tym jak zauważono nieobecność 43-latki, ale jeśli nie, to było to ogromne zaniedbanie ze strony policji. Pojawiły się także teorie, że mogła tam zostać umieszczona już później, po tym jak poszukiwania zostały zakończone. Mógł to być przypadek na przykład odebrania sobie życia albo nieumyślnego przedawkowania leku wynikającego z błędu personelu i władze placówki chciały zatuszować tę sprawę, żeby chronić dobrą reputację szpitala. Nie wyjaśnia to jednak, dlaczego przez tak długi czas nikt nie wyczuł zapachu dochodzącego ze strychu. Ponadto przez te 20 lat budynek miał wielu właścicieli i trudno uwierzyć, że przez cały ten czas nikt nie zainteresował się tym niewielkim pomieszczeniem podczas na przykład inspekcji przed zakupem posiadłości. Prawdziwa Carrie w końcu została pochowana na cmentarzu Crown Hill w Indianapolis. Rodzina Selvage publicznie wyraziła swoje niezadowolenie z pracy policji i podkreśliła, że nie wierzy, że w sprawie Carrie nie miały swojego udziału osoby trzecie. Na ten moment to jest wszystko, co jest wiadome na temat tej sprawy. Pozostaje ona częściowo rozwiązana. Los Carrie jest znany, jednak nadal istnieje mnóstwo wątpliwości na temat tego, co doprowadziło do jej tragicznego końca. Niestety, najprawdopodobniej to pozostanie tajemnicą już na zawsze. Kobieta, która przez 20 lat spoczywała pod nazwiskiem Carrie, do dziś pozostaje niezidentyfikowana. Dajcie mi proszę znać, co wy o tym sądzicie. Czy któraś z teorii, które wymieniłam, wydaje wam się najbardziej prawdopodobna, a może słyszeliście coś jeszcze o tej sprawie, o czym nie wspomniałam. Koniecznie dajcie mi znać, ponieważ ja bardzo się w nią wciągnęłam, a nie byłam w stanie znaleźć żadnych dodatkowych informacji. Jeśli także zainteresowała Was oferta sponsora dzisiejszego odcinka, czyli Letyshops, to w opisie znajdziecie więcej informacji na temat działania serwisu i rejestracji. Jeśli macie propozycje, o jakich innych tematach mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii, to proszę dajcie mi znać w komentarzach. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.